Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Witam Was ponownie dzisiaj wieczorem i na ten wieczór przygotowałam nowy film, który zatytułowałam Czy umiesz pożegnać stare i zrobić miejsce na nowe? Wydaje się, że wielu z nas tego nie potrafi. Ja czasami również tego nie potrafię. Pożegnać się z czymś starym i zrobić miejsce na nowe. To nie muszą być tylko ubrania, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że wiele fajnych ciuchów, które mamy na przykład w szafach, a które nam już nie pasują, ciężko jest po prostu wyrzucić, oddać, wyciągnąć z szafy, <laughs> bo wielu z nas, szczególnie my kobiety, myślimy sobie, a w całkiem dobrej formie to jeszcze jest, no może trochę za małe, ale na pewno się przyda, na przykład na przyszłe lato. Albo na pewno schudnę jeszcze trochę, bo jestem teraz na kuracji odchudzającej, więc zmieszczę się do tej sukienki, do tych jeansów, które troszeczkę teraz za bardzo opinają. A poza tym moda ciągle wraca, zakręca koło i to, co kiedyś było modne, znowu będzie modne. No i szkoda mi tego wszystkiego tak zostawić na śmietniku. Niech to sobie u mnie poleży. No i tak leżą w naszych szafach ubrania, leżą <laughs> może i nawet buty, <laughs> leżą może torebki, które już tak naprawdę nigdy nie założymy, nie weźmiemy ze sobą, ale ciężko się nam po prostu z tym pożegnać. No i to nie są tylko ubrania, z którymi tak trudno się rozstać. Są też rzeczy, które na przestrzeni naszego całego życia zbieramy, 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 magazynujemy, upychamy jak kamienie do worków, do plecaków. No i często bardzo jest tak, że te plecaki nosimy, te worki ciągniemy za sobą, jesteśmy przemęczeni, znużeni i ciągle z głową w tym, co kiedyś było. Bardzo ważny pierwszy punkt. Może nadszedł czas, żeby pożegnać się z tym, czego nauczono nas w domu rodzinnym. Może z jakimiś wzorcami, które uważamy, że nie bardzo nam już pasują. To mogą być coniedzielne obiady u naszych rodziców. Może kiedyś to było fajne, może sprawiało nam przyjemność, ale może to jest za często i może też jest tak, że na te codzienne obiady no po prostu nie mamy ochoty, już nie tylko co tyle, co że nie mamy czasu, ale nie mamy po prostu ochoty, bo chcielibyśmy pobyć w naszym własnym domu i spędzić ten czas na przykład z naszą rodziną, którą mamy, albo od czasu do czasu odwiedzić może innych znajomych, a niekoniecznie, jak to się mówi, podpisywać listę obecności w niedzielę u naszych rodziców.
Może trzeba by było się zastanowić, jeżeli nam to nie służy i nie bardzo chcemy to dalej, że tak powiem, ciągnąć, może warto by było się zastanowić, czy może z tego nie zrezygnować. Może męczące stają się dla nas jakieś rozmowy przy niedzielnym stole, rozmowy polityczne. Może męczące jest dla nas ciągle opowiadanie o tym, co chcielibyśmy jeszcze osiągnąć, jakie mamy plany na przyszłość, albo jak to nam się teraz cały tydzień układał, co zrobiliśmy, co zorganizowaliśmy, co jeszcze chcemy zrobić, czy planujemy jeszcze naszą rodzinę, żeby się powiększyła, czy nie. No i wiecie, takie wszystkie te pytania, na które naprawdę nie chcemy z nikim rozmawiać, bo sami na przykład jeszcze nie wiemy, jak to życie będzie wyglądać. No i przecież nie musimy planować całego naszego życia na przyszłe 5, 10 czy 15 lat. Może chcielibyśmy to zostawić i otworzyć się na coś nowego, na coś, co może już stoi za rogiem, a jeszcze nie może do nas wejść, nas odwiedzić, wpaść jako pomysł do naszej głowy, ponieważ ciągle mamy w tej głowie wzorce już tam zakorzenione jeszcze z czasów, kiedy żyliśmy z naszymi rodzicami. Może powinniśmy pożegnać się z naszymi, słuchajcie, znajomymi, którzy może są zmęczeni znajomością z nami, może troszeczkę nie mają dla nas tyle czasu, ile mieli wcześniej, ciągle nie bardzo już często, czy w ogóle zdarza się, że o nas zapominają, mają jakieś wymówki, nie chcą się z nami spotykać. Może warto by było dać im może wolną drogę odejść, może zostawić, może zakończyć te znajomości, może spauzować na jakiś okres czasu, na jakiś moment, może ktoś potrzebuje odpocząć sobie od nas, a może i my sami potrzebujemy odpocząć sobie i poczuć powiew czegoś nowego. Może zrobić miejsce na nowe znajomości, może dać sobie szansę na to, aby poznać kogoś, kto może oczekuje na naszą znajomość, to chciałby się z nami zaprzyjaźnić, kogo niedawno poznaliśmy, może być to osoba z nowej pracy, może być to jakiś rodzic, który jest rodzicem naszego i naszej pociechy ze szkoły czy z przedszkola, a może po prostu zwyczajny sąsiad, który naprzeciwko ulicy mieszka. Jest wiele, wiele możliwości. Może powinniśmy otworzyć szerzej oczy i częściej patrzeć na prawo i na lewo. Może się tak zdarzyć.
Może powinniśmy, słuchajcie, zaprzestać wiecznie wspominać i rozkładać na czynniki pierwsze wszystkie nasze niepowodzenia, które mieliśmy już od momentu, o której pamiętamy. Często zdarza się, że już wiemy, co było w przedszkolu, co nam nie pasowało, potem wspominamy te nasze niepowodzenia i potknięcia w szkole, kiedy byliśmy w wieku dojrzewania, kiedy poszliśmy na studia, kiedy może podjęliśmy pierwszą pracę i ciągle, i ciągle przypominamy sobie te nasze potknięcia, te nasze takie, słuchajcie, momenty, które nie bardzo nam służą, a jakoś zakorzeniły się w głowie, zacementowały się tam. Może warto by było powiedzieć im cześć, dziękuję, już wystarczy. Zastanawiałam się nad tym wiele razy, przeanalizowywałem to i nie chcę już mieć więcej z tym do czynienia. Chcę teraz skupić się zupełnie na czymś nowym. Może warto by było usiąść sobie i zacząć wspominać te najciekawsze rzeczy, które wtedy miały miejsce, te śmieszne wydarzenia, które nas rozbawiały i rozbawiają do dnia dzisiejszego. Czy potrafimy tak beztrosko jeszcze razem usiąść <laughs> albo pobyć samemu ze sobą i nad tym się zastanowić i po prostu samemu ze sobą się do siebie uśmiechnąć? Warto zauważyć. Czy jesteśmy przygotowani również na to, aby może zakończyć jakieś kłótnie, jakieś spory, które trwają już bardzo długo? I ciągle wydaje nam się, że nie można tego zakończyć, bo my przecież mamy zawsze rację, bo ten ktoś myśli całkiem inaczej niż my, czyli myśli źle. Może warto by było powiedzieć sobie, albo może podejść do takiej osoby i zaproponować jej zawarcie rozejmu, może po prostu przyjąć do wiadomości to, że ktoś ma inne zdanie i przy tym zdaniu pozostanie. Może warto by się było zastanowić, czy to w ogóle ma sens toczenie takich bitew, takich potyczek, to wszystko przecież nerwowo i psychicznie nas może dołuje, nie pozwala może czasami zasnąć, albo <laughs> niech bardzo często podnosi nam ciśnienie krwi, powoduje, że stajemy się czerwoni na twarzy, że wybuchamy, że jesteśmy zdenerwowani, może nawet wtedy okaleczamy słownie naszych najbliższych. Czy potrafimy tak po prostu powiedzieć, kończę to już więcej, nie chcę się z tobą kłócić, chcę, abyśmy znowu mogli rozmawiać razem. Wiem, że mamy różne zdania na tę samą rzecz, ale czy jesteśmy w stanie zaakceptować i zostawić to stare, otworzyć się na coś nowego? Jak myślicie, jest to możliwe? Może Warto by było zastanowić się nad tym i spróbować pożegnać tych, którzy nie chcą już z nami wspólnie być na tej samej drodze. Może chcą odejść, a my nie chcemy tego zaakceptować. Może warto zostawić to stare i powiedzieć sobie samemu: okej, nie chcesz być ze mną, chociaż ja bardzo bym chciała być z tobą, albo chciałbym być, ale ty masz inne zdanie. Może pozwolić tej osobie odejść, bo nie wiemy tak naprawdę, co się stanie, jeżeli ta osoba nas opuści. Bo być z kimś, kto nie chce z nami być, jest bardzo ciężko. Może warto pozwolić, żeby odeszła. Czy zrobić miejsce w swoim sercu na coś nowego po stracie osoby, która zmarła, a była nam bardzo bliska. Może jesteśmy przygotowani na to, aby tej osobie powiedzieć: byłaś ze mną, cieszę się, że byłaś ze mną, dziękuję, że byłaś ze mną, dziękuję, że mogłam z tobą być, poznać cię, że towarzyszyłaś mi na mojej drodze przez bardzo długi albo nawet krótki okres czasu. Byłaś kimś dla mnie wyjątkowym, ale odeszłaś, ja to akceptuję, a moje życie toczy się dalej. Czy jesteśmy przygotowani na coś takiego nowego? Czy jesteśmy w stanie pożegnać to stare, aby zrobić miejsce na nowe? Czy jesteśmy przygotowani na to, aby przestać roztrząsać naszą przeszłość? Nasze przeszłe życie rodzinne, nasze błędy, które dokonaliśmy, może nasze nietrafne wybory, które skutkowały różnymi decyzjami. Może te decyzje nie były takie, jak żeśmy sobie wymyślili, jak żeśmy sobie zaplanowali. Może powinniśmy przestać biczować się i okaleczać. Czy jesteśmy przygotowani na to, aby to stare pożegnać i powiedzieć sobie, to było, minęło. Jestem otwarta i przyjmuję to, co jest nowe. Niech ono wejdzie do mnie. Jesteśmy na to przygotowani? Może warto spróbować zamienić wysokie buty na wysokie szpilki, buty na wysokich obcasach, na obuwie sportowe? Czy jesteśmy przygotowani w ten sposób na to, aby może całkowicie odwrócić nasz schemat, nasze poglądy, nasz sposób wyrażania się, może nasze otworzyć się na nowe Talenty, które odkryjemy w sobie. Może przestać mówić, że niczego nie jesteśmy warci, do niczego się nie nadajemy, żadnych talentów nie mamy, bo tak naprawdę, słuchajcie, sukcesy odnoszą ludzie nie ci, którzy mają wiele talentów, ale ci, którzy rzeczywiście charyzmatycznie chcą coś zmienić i chcą coś wprowadzić w swoim życiu i pracują nad tym intensywnie, aby to osiągnąć. Jesteśmy gotowi zostawić to stare i zapomnieć, aby otworzyć się na coś nowego. I ostatni może punkt, który sobie napisałam. Presja innych ludzi często rani naszą wrażliwość. Czy jesteśmy przygotowani na to stare, aby powiedzieć sobie, to nie inni będą decydować o mnie. Ja wreszcie chcę sam, ja wreszcie chcę sama. Postępować tak, abym czuła się szczęśliwa i spełniona, abym czuł się w swoim życiu dobrze, abym mógł powiedzieć, to ja decyduję. I ja tworzę swoją codzienność. Czy jesteśmy przygotowani na to, aby zostawić stare? Czy nie boimy się? Nie lękamy się? I nie wycofujemy, bo nie wiemy, co czeka nas za rogiem. A może wystarczy czasami lekko zamknąć oczy i w porywie takiej, słuchajcie, sytuacji, która mówi, a dlaczego nie? A chodź, spróbujmy. Może wtedy będzie lepiej. Co myślicie? Jesteście przygotowani na nowe i chcecie zostawić stare za sobą? Napiszcie w komentarzu, będę się bardzo cieszyć. Dziękuję.